Ja już pracuję tutaj prawie rok.
No.
Więc można powiedzieć, że na stałe. I
Nic w życiu nie jest na stałe, palce nawet.
no to, no to tak sobie pomyślałem, że może mógłbym... W sensie może mógłby szef mi dać etat.
Staszek, nie przeklinaj.
Szefie, jak ja taki tydzień miałem, jak zachorowałem, to bez zarobku to, to masakra. dwadzieścia lat mam już. Kawalerkę bym wynajął, a nie tak z siostrą w pokoju mieszkam.
A ja z żoną i nie narzekam. Spokojnie, Staszek.
Szefie,
Ty, ty wiesz, czego ty najbardziej potrzebujesz, chłopaku?
no to mówię szefowi.
Żeńszenia syberyjskiego.
Szerszenia syberyjskiego?
Żeńszenia. Adaptogen na odporność. Suplement diety. Staszek, ja codziennie biorę siedem różnych. Zobacz, jak... Suplementacja. Staszek, inwestuj w siebie. W Polsce wszyscy mówią daj, daj. Roszczeniowo. Same pięćset pluszaki, a tu trzeba twardo. Ja też ledwo koniec z końcem wiążę, ale do przodu jadę.
To co ja tym szerszeniem za kawalerkę zapłacę?
Stasiu, uważaj. Wiesz, ilu Grigoriów dałoby się zabić za twoją posadę?